Wynikały one przede wszystkim z niemieckiej polityki okupacyjnej, motywowanej przekonaniem o niższości rasowej Polaków. Niemcy celowo i w sposób zorganizowany eksterminowali ludność na okupowanych terenach, a także intensywnie eksploatowali społeczeństwo polskie poprzez pracę przymusową, jak i celowe niszczenie mienia, zburzenia stolicy państwa Warszawy oraz tysięcy polskich miast i wsi. Polska nigdy nie otrzymała stosownych do zniszczeń reparacji wojennych, a miliony polskich ofiar nie uzyskały nigdy odszkodowań. Próby ich dochodzenia przed sądami niemieckimi i polskimi okazały się nieskuteczne. Chciałbym wyrazić głęboką nadzieję, że niniejszy raport zobrazuje skalę strat Polski i pozwoli zapoczątkować otwarty, merytoryczny dialog obydwu państw oraz doprowadzi do uregulowania tej sprawy pomiędzy Polską a Niemcami.
Rozdział pierwszy. Niemiecka okupacja Polski tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Profesor Włodzimierz Suleja z zespołem.
Agresja Niemiec na Polskę była pierwszą, a przy tym niezwykle brutalną kampanią drugiej wojny światowej. Całą niemiecką okupację Polski znaczyły przemoc i zbrodnie. Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze wydzielił w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku następujące kategorie zbrodni niemieckich: planowanie, rozpoczęcie i prowadzenie wojny napastniczej, morderstwa dokonywane na jeńcach wojennych i ludności cywilnej, masowa eksterminacja w obozach, pokazowe egzekucje, tak zwane łapanki uliczne, praca niewolnicza, wysiedlenie ludności, celowe burzenie miast, wsi oraz osiedli, grabież dóbr kulturalnych, majątku i niszczenie skarbów kultury narodowej, wynarodowienie i germanizacja, prześladowania na tle politycznym, rasowym i narodowościowym, niszczenie wszelkich śladów kultury i sztuki. Wszystkie te zbrodnie dotyczyły obywateli polskiego państwa. Naprawdę trudno znaleźć w dziejach współczesnej Europy przykład tak metodycznej i gigantycznej zbrodni, która nie została ukarana.
Rozdział drugi. Straty demograficzne Polski w czasie drugiej wojny światowej poniesione z powodu działań niemieckich. Profesor Konrad Wnęk.
Straty ludności polskiej w wyniku drugiej wojny światowej były ogromne. Trzecia Rzesza Niemiecka w ramach zaplanowanego i metodycznie przeprowadzonego ludobójstwa wymordowała miliony obywateli Rzeczpospolitej. Ze względu na to, że dotychczasowe szacunki liczby osób pozbawionych życia różniły się dość znacznie, przeprowadzono w tym zakresie nowe badania. Pozwoliło to na ustalenie wielkości strat ludnościowych Polski poniesionych ze strony Niemiec na około pięciu milionów dwustu dziewiętnastu tysięcy osób. Z tej liczby aż dwadzieścia jeden procent stanowiły dzieci, Ogromne straty poniosła polska inteligencja. Lekarze, prawnicy, nauczyciele, duchowieństwo, urzędnicy, celowo mordowani jako tak zwany element przywódczy. W niektórych grupach zawodowych, na przykład adwokatów, straty osobowe przekraczały pięćdziesiąt procent, wśród lekarzy około czterdzieści procent, a wśród nauczycieli akademickich trzydzieści pięć procent. Niemcy zabrali Polakom i przeznaczyli do zgermanizowania około dwustu tysięcy polskich dzieci, z których udało się odzyskać jedynie około trzydziestu tysięcy. Do niewolniczej pracy wywieziono ponad dwa miliony sto tysięcy osób. Pracując ponad siły, wielu z nich utraciło zdrowie, wielu też nie przeżyło katorżniczej pracy. Podczas wojny pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy polskich obywateli zostało inwalidami. Nie tylko w wyniku bezpośrednich działań wojennych, ale także z powodu eksperymentów pseudomedycznych i przetrzymywania w obozach koncentracyjnych. Ponad milion osób zapadło na gruźlicę ze względu na długotrwałe niedożywienie spowodowane sztucznie w czasie okupacji. Istotne są też straty potencjału ludnościowego Polski. W czasie pięciu lat okupacji niemieckiej nie urodziło się ponad jeden milion dzieci, które w czasie pokoju przyszłyby na świat. Dużym problemem po wojnie było także sieroctwo i półsieroctwo polskich dzieci, które w wyniku działań okupanta utraciły swoich rodziców. Aż dwadzieścia pięć procent z nich nie miało przynajmniej jednego z rodziców.
Rozdział trzeci. Ekonomiczna wycena strat ludzkich poniesionych przez Polskę podczas drugiej wojny światowej. Podejście oparte na utraconym P K B wyrażonym stratami wynagrodzeń związanych z pracą. Profesor Paweł Baranowski, profesor Jan Jacek Staudinger.
Wartość utraconych wynagrodzeń obliczyliśmy, rozpatrując scenariusz braku wojny, w którym pięć milionów dwieście tysięcy ofiar śmiertelnych agresji niemieckiej pracowałaby na warunkach sprzed wybuchu drugiej wojny światowej. Ofiary młode miałyby całe życie zawodowe przed sobą i byłyby aktywne przez wiele kolejnych lat. Dlatego osobno liczymy wszystkie grupy wiekowe co pięć lat. Bierzemy pod uwagę, że część z tych osób byłaby bezrobotna lub bierna zawodowo. Ponieważ aktywność zawodowa i wynagrodzenia kobiet były niższe od mężczyzn, rozróżniamy osobno pracę kobiet i mężczyzn. Oczywiście i bez drugiej wojny światowej część z tych pracujących zmarłaby z przyczyn naturalnych. Dlatego bierzemy pod uwagę dalszy czas trwania życia według wieku i płci, a pracy tej nie liczymy do wartości utraconego P K B. W podobny sposób liczymy wartość pracy dzieci zrabowanych. Wprawdzie w przeważającej mierze dzieci te przeżyły drugą wojnę światową, ale tworzyły produkcję w Niemczech, a nie w Polsce. Warto dodać, że szacowane średnie utracone wynagrodzenia ofiary śmiertelnej nie jest tożsame z wartością życia ludzkiego, które jest wyceniane wielokrotnie wyżej, na przykład przez amerykańskie agencje rządowe.
Rozdział czwarty. Straty materialne poniesione przez Polskę w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Profesor Mieczysław Prystupa z zespołem.
Zespół rzeczoznawców majątkowych oszacował wartość poniesionych przez Polskę strat wynikających ze zniszczeń budynków mieszkalnych i niemieszkalnych w miastach i na wsi, obiektów zabytkowych i sakralnych. Analizie poddano również wielkości strat poniesionych z powodu zniszczenia obiektów i mienia ruchomego w transporcie, energetyce, przemyśle i rzemiośle, w rolnictwie i w lasach. Oszacowano wielkość szkód z tytułu zagrabienia lub zniszczenia mienia ruchomego związanego z budynkami i straty rzeczowe Wojska Polskiego. Należy wyraźnie podkreślić, że straty wojenne były przede wszystkim spowodowane celową działalnością okupantów i niezwiązane bezpośrednio z działaniami wojennymi. Niemcy w ten sposób realizowali przygotowane wcześniej dwie koncepcje: wykorzystania potencjału gospodarczego Polski do dalszych podbojów oraz przeobrażenia krajobrazu Polski i jej całkowitą anihilację przez trzecią Rzeszę. Szczególnie jaskrawo widać to w przypadku Warszawy. Niszczenie majątku i zaplecza gospodarczego miało osłabić państwo polskie, jego możliwości rozwoju. Niestety cel ten został w dużym stopniu przez Niemców osiągnięty. Polska została osłabiona i cofnięta w rozwoju na wiele dekad.
Warszawa w następstwie drugiej wojny światowej poniosła proporcjonalnie największe straty materialne i ludzkie wśród wszystkich miast kontynentu. Stolica była niszczona w wyniku działań Niemiec w czterech etapach. W czasie kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, w trakcie i po powstaniu w getcie warszawskim, w czasie Powstania Warszawskiego i po jego upadku do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, co było efektem zemsty Niemców za powstanie. W rezultacie tych działań przestało istnieć trzy czwarte warszawskich zakładów przemysłowych, ponad osiemdziesiąt procent szpitali, trzy czwarte szkół. Zniszczono wszystkie stołeczne mosty, utraciliśmy dziewięćdziesiąt procent zabytków, bezpowrotnie tyleż samo zbiorów archiwalnych. Tragiczniejsze niż straty materialne były straty ludzkie wśród mieszkańców miasta. Szacunkowa liczba ofiar śmiertelnych ludności Warszawy wynosi siedemset tysięcy osób, z czego najmniej liczne są ofiary, które utraciły życie w rezultacie działań wojskowych, około trzydziestu sześciu tysięcy osób. W przeważającej ilości warszawiacy zamordowani zostali w wyniku niemieckich aktów ludobójstwa i zbrodni wojennych. sto sześćdziesiąt pięć tysięcy osób doznało ciężkiego kalectwa i trwałej utraty zdrowia. Martyrologia mieszkańców Warszawy nie zakończyła się po kapitulacji powstania. Przez obóz przejściowy w Pruszkowie przeszło ponad sześćset tysięcy mieszkańców aglomeracji warszawskiej wyrzuconych przez Niemców ze stolicy.
Rozdział piąty. Straty Rzeczypospolitej Polskiej w zakresie dóbr kultury i sztuki podczas drugiej wojny światowej. Profesor Mirosław Kłusek, doktor Tomasz Luterek.
Nie jest możliwe oszacowanie miarą pieniężną dorobku kulturowego, na który składają się całe wieki nieprzerwanej ewolucji intelektu i ducha narodu. Dobra kultury poza wartością ściśle rzeczową, czyli materiału podstawowego i nakładu pracy, mają w większym lub mniejszym stopniu swoistą wartość natury idealnej. Właśnie ta wartość, a nie wartość stricte materialna, rozstrzyga przy ocenie obiektów kulturowych, wyznaczając im odpowiednie miejsce w dorobku kulturalnym. Decydującą rolę odgrywają tutaj specyficzne czynniki emocjonalne o zabarwieniu psychicznym i historycznym. To one sprawiają, że wartość materialna Zamku Królewskiego w Warszawie, symbolu długowieczności państwowości polskiej, ma niewiele wspólnego z pieniężną wartością tej straty dla narodowej kultury Polski. Czynniki te sprawiają, że próba oceny wartości materialnej na przykład obrazu Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem daje różne rezultaty w kraju i za granicą.
Rozdział szósty. Straty w bankowości i ubezpieczeniach poniesione na skutek drugiej wojny światowej. Profesor Mirosław Kłusek.
Na terenie Generalnego Gubernatorstwa większość banków, instytucji kredytowych została zamknięta przez Niemców, co spowodowało ogromne straty w ich aktywach. Wszystkie polskie instytucje finansowe na terenach wcielonych do Rzeszy zostały zlikwidowane, a pochodzące z nich pieniądze trafiły na konto Głównego Urzędu Powierniczego Wschód w Berlinie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Brytyjczycy odkryli konto, na którym były środki z likwidacji banków państwowych, Banku Gospodarstwa Krajowego, Państwowego Banku Rolnego i Banku Polskiego w równowartości kilku miliardów współczesnych złotych, które wciąż czekają na odbiór. Zarządzenia okupanta niemieckiego regulujące kwestie kredytowe i finansowe na terenie Generalnego Gubernatorstwa spowodowały całkowite zamrożenie aktywów majątkowych instytucji ubezpieczeń społecznych, co pozbawiało je zarówno możliwości ich upłynnienia, jak i korzystania z nich. Bez aktywów zostały również instytucje ubezpieczeń społecznych na terenach włączonych do Rzeszy.
Rozdział siódmy. Straty Skarbu Państwa Polskiego poniesione podczas drugiej wojny światowej w wyniku działań wojennych i okupacji niemieckiej oraz z tytułu działalności okupacyjnego banku emisyjnego w Polsce.
Profesor Mirosław Kłusek.
W wyniku działań wojennych oraz okupacji niemieckiej Skarb Państwa Polskiego poniósł wiele szkód. Straty rzeczowe, podatkowe oraz monopolowe. Bardzo dotkliwe były również straty wynikające z działalności Banku Emisyjnego w Polsce, utworzonego przez Niemców w Generalnym Gubernatorstwie. Szczególnie dotyczy to salda kleringowego, powstałego w wyniku utrzymywania przez ludność polską niemieckich formacji wojskowych na terenie Generalnego Gubernatorstwa. Także w tym przypadku po zakończeniu wojny odkryto w Reichsbanku środki należące do Banku Emisyjnego w Polsce na kwotę ponad kilkudziesięciu miliardów złotych współczesnych, które czekają na odbiór.
Rozdział ósmy. Szacunki strat P K B spowodowanych okupacją niemiecką w czasie drugiej wojny światowej. Doktor Paweł Pońsko.
Całościowe ekonomiczne koszty konfliktu zbrojnego obejmują straty bezpośrednie, zazwyczaj utożsamiane z zasobami zniszczonymi w trakcie działań wojennych, oraz straty pośrednie wynikające ze straty tychże zasobów i odzwierciedlające długookresowe skutki konfliktu. Powszechnie przyjętą miarą całościową kosztów ekonomicznych jest utrata strumienia P K B. Na podstawie historycznych danych statystycznych możliwe jest odtworzenie strumienia P K B oraz historii kontrfaktycznej ilustrującej ścieżkę wzrostu, gdyby wojny nie było. Dzięki temu można oszacować wartość strat strumienia P K B w okresie działań wojennych. Zniszczenia dokonane przez Niemców obniżyły potencjał polskiej gospodarki o około pięćdziesiąt pięć procent. Ponieważ straty dochodu społeczeństwa są nieodwracalne, polska gospodarka została zepchnięta na niższą trajektorię wzrostu gospodarczego. Utracony strumień P K B z okresu drugiej wojny światowej nigdy nie został Polsce zrekompensowany. Niższy poziom P K B stał się udziałem Polaków przez całą historię powojenną.
Rozdział dziewiąty. Waloryzacja strat wojennych poniesionych przez Polskę w wyniku agresji i okupacji niemieckiej w czasie drugiej wojny światowej. Doktor Paweł Pońsko. Profesor Mirosław Kłusek.
Sumę pieniężną, zwłaszcza w przypadku, gdy nie mamy do dyspozycji pełnego szeregu cen w złotym polskim dla okresu tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem do dwa tysiące dwudziestego jeden, przedstawiamy odnosząc się do realnej wartości dolara U S A. Jednak ekonomicznie strata społeczna definiowana jest jako utrata możliwości konsumpcji przez reprezentatywnego konsumenta, a w ujęciu całej gospodarki Bierze pod uwagę wszystkie efekty wpływające na możliwości konsumpcji. Te możliwości nie ograniczają się jedynie do zakupu dóbr konsumpcyjnych, ale do całego kosztu utrzymania gospodarstwa domowego, możliwości zapewnienia bezpieczeństwa finansowego rodzinie wynikającego z oszczędności oraz możliwości korzystania z dobrodziejstwa instytucji społecznych, takich jak na przykład poczta, muzea i tym podobne. Ponieważ straty spowodowane okupacją niemiecką są całościowe w sensie społecznym i ekonomicznym, zespół ekspertów przygotował również inne metody waloryzacji tych strat we współczesnym ujęciu, takich jak na przykład wartość wygenerowanego dobrobytu na głowę Polaka, czyli P K B per capita.
Aneks. Inżynier Józef Menes.
Jako dowód na zrzeczenie się przez Polskę praw do niemieckich reparacji i odszkodowań wojennych wskazuje się tak zwaną uchwałę rządu Bolesława Bieruta z dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. W rzeczywistości nie istnieje dokument mogący być określony jako uchwała Rady Ministrów. Są fakty świadczące, że posiedzenie Rady Ministrów w rzeczywistości nie miało miejsca. W dziennikach ustaw i monitorach polskich z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć nie ma opublikowanej uchwały o zrzeczeniu się przez Polskę praw do reparacji lub odszkodowań. Według Konstytucji z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku to Rada Państwa, a nie Rada Ministrów miała prawo podjęcia decyzji o rezygnacji z reparacji. W protokole z rzekomego posiedzenia Rady Ministrów dwudziestego trzeciego sierpnia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku znajduje się zapis informujący, że Bolesław Bierut powołał się na uchwałę Prezydium Rządu z dnia dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, stwierdzającą między innymi, iż rząd Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej przyłącza się całkowicie do stanowiska rządu Z S S R w sprawie zwolnienia Niemieckiej Republiki Demokratycznej od zobowiązań reparacyjnych z dniem pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Ogłoszono to w Moskwie na kilka dni przed fikcyjnymi posiedzeniami Prezydium Rządu i Rady Ministrów. Ponadto nikt nie przedstawił noty dyplomatycznej rządu polskiego skierowanej do rządu N R D o zrzeczeniu się przez Polskę praw do reparacji, ani noty zwrotnej rządu N R D dotyczącej tej sprawy adresowanej do rządu polskiego. Ponadto mocarstwa nałożyły reparacje na Niemcy, a nie na Niemiecką Republikę Demokratyczną. Dodatkowo rząd P R L złożył w O N Z w dniu dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku dokument, który nie był zrzeczeniem się przez Polskę praw do reparacji, a wprost przeciwnie zawierał żądanie spłaty przez Niemcy należnych Polakom odszkodowań wojennych. Treść dokumentu publikujemy w raporcie, aby był znany opinii publicznej.
Szanowni Państwo, to jeszcze krótko, bo straty to nie są tylko wielkie liczby, nawet te imponujące. Straty to także te straty kompletnie niemierzalne, trudne do zweryfikowania, trudne do opisania. To są straty polegające na zwykłym ludzkim wielkim cierpieniu. To jest cierpienie matek, które utraciły swoje dzieci. To są gorzkie łzy żon, które czekały na mężów, którzy mieli wrócić z frontu i nigdy nie wrócili. To są rozbite rodziny, to są rozłąki, to są wysiedlenia. Historie zapomniane, historie, które często albo czasami nie miały się prawa wręcz wydarzyć, tak jak historia pani Wandy Lurii z warszawskiej Woli. piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, tuż na samym początku powstania, pani Wanda i jej troje dzieci zostali wypędzeni przez Niemców z piwnicy jednego z domów na Woli, następnie przeprowadzeni w dużej grupie na dziedziniec fabryki Ursus, gdzie wśród ciał rozstrzelanych ustawiono ich w kolumnę. Proszę posłuchać jej bardzo wzruszającego świadectwa. W grupie, w której byłam, opowiadała tak po latach, było wiele dzieci, po dziesięć dwanaście lat, często bez rodziców. Zamordowani leżeli na prawo i lewo w różnych pozycjach. Naszą grupę skierowano do przejścia między budynkami. Gdy pierwsza czwórka dochodziła do miejsca mordu, Niemcy strzelali w kark od tyłu. Przy ustawieniu w czwórki ludzie krzyczeli, błagali, modlili się. Ja byłam w ostatniej czwórce. Błagałam otaczających nas Niemców, by ratowali dzieci i mnie. Któryś z nich zapytał, czy mogę się wykupić. Dałam mu trzy złote pierścionki. Wziął je, lecz kierujący egzekucją oficer kazał mnie dołączyć do grupy idącej na rozstrzelanie. Zaczęłam go błagać o życie dzieci. Mówiłam o honorze oficera. Potem odepchnął mnie tak, że się przewróciłam. Wiedział, że jestem w ostatnim miesiącu ciąży. Potem uderzył i pchnął mego starszego syna, wołając: prędzej, prędzej, ty polski bandyto. Podeszłam w ostatniej czwórce wraz z trojgiem dzieci do miejsca egzekucji, trzymając prawą ręką dwie rączki młodszych dzieci, lewą rączką starszego.
Dzieci szły płacząc. Starszy, widząc zamordowanych, krzyczał, że nas zabiją. W pewnym momencie oprawca stojący za nami strzelił starszemu synkowi w tył głowy. Następne strzały ugodziły młodsze dzieci. Potem strzelano do mnie. Tak mówiła pani Wanda, która oczywiście przeżyła. Kula trafiła panią Wandę Lury w kark, wychodząc w dolną część żuchwy, ale niszcząc, rozrywając właściwie całą twarz. Ciężko ranna kobieta, sparaliżowana też grozą wydarzeń, spędziła wśród pomordowanych ciał trzy, trzy kolejne dni. Impulsem do walki o ocalenie było dziecko, które nosiła w swoim łonie. Ta świadomość, że ono żyje i że musi przeżyć tę tragedię i niedługo przyjdzie na świat. Zobaczmy jeszcze krótko wspólne historie osób, które dziś mogą powiedzieć nam o tym, co w ich życiu personalnie zabrała druga wojna.
To był obóz harcerski. Wakacje przed wojną. Nazywam się Zofia Czekalska. Mam dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Byłyśmy bardzo no, radosne, wesołe, śpiewające.
W roku trzydziestym ósmym zacząłem chodzić do nowo otwartej szkoły. Nazywam się Waldemar Kruszyński, mam dziewięćdziesiąt cztery lata. Taka nowoczesna szkoła napawała nas wielką radością, wielką dumą.
Żeśmy się pasjonowali piłką nożną. Nazywam się Janusz Maksymowicz, mam dziewięćdziesiąt cztery lata. Jak tylko była wolna jakakolwiek chwila, to żeśmy sobie grali w piłkę.
Jak to, jak to młodzi chłopcy, no bawiliśmy się, strugaliśmy jakieś łuki, przebieraliśmy się za Indian.
Jako dziecko marzyłem, żeby zostać albo żołnierzem, albo zdobyć konkretny zawód.
Żeby pracować w kwiaciarni. To były takie głupie marzenia.
Byliśmy wtedy młodzi, szczęśliwi, beztroscy.
Nagle dowiadujemy się, że Niemcy idą, trzeba uciekać.
I wtedy skończyły się dobre, radosne czasy, nastało nowe, mroczne życie.
Lecą samoloty, bombardują. Uciekali, bo, bo to i wojsko szło, ale oni patrzyli, że my, cywilna ludność, idziemy.
Zobaczyłem pierwsze gruzy porozbijane, zburzone od pocisków, od bomb.
Nowy świat, gruzy. Jeden dom koło Oleandrów, Świętokrzyska, gruzy.
Most Poniatowskiego był zburzony, most Kierbedzia był zburzony.
Na Marszałkowskiej jeden dom jako tako. Może by się dało wyremontować.
Niemcy zastosowali tak zwane Egzekucje publiczne. Sam to widziałem na własne oczy na ulicy Nowy Świat. Świadkowie całej tej egzekucji podbiegli do miejsca, w którym ta egzekucja się odbyła. Zabierali z muru krew, szczątki mózgu, kości, jakieś odłamki kości, jako relikwie. Zbierali to do chusteczek i trzymali w rękach. Kobiety się modliły.
Naocznie widziałam, jak taki pokazowy był rozstrzelanie przy murze na browarze. Posadzili ludzi, ale jej chłopaczek taki był. I tego nigdy nie mogę zapomnieć. Ojciec stoi dumny i blady, nie rusza się. A syn leci do tego Niemca, po nogach go, po butach go całuje, żeby ocalił ich. Kopnął, a ojciec nie, nie ma.
Połowę mojej rodziny zginęło w czasie wojny. Dziadek został rozstrzelany przez Niemców. To samo brat, brat mojej matki też został roz-, zastrzelony w czterdziestym pierwszym roku.
Historia mojego brata potoczyła się zupełnie inaczej. Miał bardzo ciężkie śledztwo na Pawiaku. Stamtąd przewieźli go Niemcy do Oświęcimia. W Oświęcimiu miał numer sześć tysięcy dziewięćset trzynaście. Po dwóch latach pobytu w Oświęcimiu wysłano go transportem do innego obozu.
Przez wojnę straciliśmy najlepsze lata swojego życia.
I nigdy tego nie zapomnę, nigdy.
Szanowni Państwo, to już właściwie wszystko, co autorzy raportu chcieli dziś Państwu przekazać, powiedzieć, zostawić po sobie. Chciałbym raz jeszcze podkreślić, to, to jest ich prośba, życzą sobie, aby ten raport, to spotkanie stało się przyczynkiem otwartego, merytorycznego dialogu ponad podziałami, dialogu Polski-Niemiec, aby w świadomości nie tylko Polaków, ale i całego świata była skala strat i cierpienia naszego narodu oraz konsekwencje dziś dla nas tu żyjących. Spokojnego popołudnia, dziękuję. Do zobaczenia.